Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Wojciech Bochenek, Kancelaria Bochenek i Wspólnicy. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie o frankowiczach, a w zasadzie o tym, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach, bo wydaje się, że wyrok T S U E, no z ostatnich dni w zasadzie można powiedzieć, nie tygodni, bo to dwa tygodnie minęło mniej więcej, może ciut tak, no to więcej trochę.
piętnastego czerwca.
To bardzo zmieniło rynek, czy bardzo, bardzo zmieniło rynek?
Wyroki T S U E zawsze bardzo, bardzo zmieniają rynek i bardzo mocno oddziałują na świadomość konsumentów. I to jest ten dodatkowy walor tego, że oprócz tego, że te prawa konsumentów są mocniej chronione i jest więcej argumentów do tego, aby odpowiadać na roszczenia banków, bo jeden z wyroków właśnie tego dotyczył, to też zawsze jest to okazja do tego, że klienci po prostu starają się zajrzeć do swojej szuflady, wyciągnąć umowę i zastanowić się, czy możemy coś z tym w końcu zrobić i czy to jest ten odpowiedni moment. No i widzimy w kancelarii, że to zainteresowanie od początku roku jest bardzo duże, a po wyroku jest jeszcze większe.
Za moment do szczegółów przejdziemy, ale ja chciałbym zapytać o jedną rzecz. Czy to, co zrobił T S U E ostatnio, spowodowało to, że posiadacze kredytów frankowych, albo tacy, którzy mieli te kredyty i je spłacili, przestali się czegokolwiek bać? No bo do, do tego momentu była w niektórych taka obawa, że może się nie powieść, albo bank mnie pozwie, a co jak będę musiał płacić za ten kapitał wykorzystywany. No, było parę znaków zapytania. I wydaje się, że chyba po tym, po tej decyzji T S U E tych znaków zapytania już nie ma.
To prawda, banki pozywały i pozywają swoich klientów. Jednym z takich roszczeń właśnie jest to roszczenie o bezumowne korzystanie z kapitału, czyli bank argumentuje to w ten sposób, że uważa, że stracił na tym kredycie kosztem konsumenta, bo konsument przez jakiś określony czas korzystał z jego środków, a w tym samym czasie bank z tych środków nie mógł korzystać. No i w związku z tym banki wykreowały i zaczęły swoich klientów pozywać właśnie o tego typu roszczenia. No i tutaj y, sąd krajowy skierował do Trybunału pytanie właśnie pod tym kątem, czy takie roszczenia się należą i konsumentowi, i bankowi. I Trybunał tutaj podzielił stanowisko, które wcześniej przedstawił Rzecznik Generalny Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wskazując, że banki nie mają żadnych dodatkowych roszczeń od konsumentów, poza oczywiście zwrotem kapitału, który udostępniły, ewentualnie powiększonego o odsetki od tego kapitału od dnia wezwania do, do zapłaty. I to jest oczywiście jeden warunek, o ile ten kapitał nie uległ przedawnieniu, bo to jest też bardzo newralgiczny temat i to zagadnienie będzie jeszcze przed Trybunałem rozstrzygane. Natomiast w stosunku do konsumentów wskazał, że konsumenci, że prawo, dyrektywa nie, nie stoi na przeszkodzie temu, aby konsumenci mogli dochodzić jakichś dodatkowych roszczeń od banków ponad ten kapitał, który do banku uiścili.
Czyli w drugą stronę.
W drugą stronę.
Dobrze, to proszę mi powiedzieć, co, jakie, jaki dokładnie był ten wyrok T S U E i co on zmienił? Co, co zgodnie z postanowieniem T S U E może taki frankowicz teraz?
Przede wszystkim frankowicz może dochodzić swoich roszczeń na drodze sądowej, może tych roszczeń dochodzić skutecznie, bo najnowsze statystyki obrazują, że frankowicze wygrywają prawomocnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent spraw, więc jest tylko jeden procent statystyczny, gdzie frankowicz może przegrać i to są okoliczności dotyczące na przykład danego składu sędziowskiego, czy jakichś istotnych okoliczności danego klienta, gdzie, gdzie coś się musiało wydarzyć, że klient po prostu przegrał sprawę. Natomiast dziewięćdziesiąt dziewięć procent klientów sprawy wygrywa i mo- mogą pójść do tego sądu z tym poczuciem, że bank oczywiście zawsze będzie mógł ich pozwać, natomiast te powództwa będą bezskuteczne, bo Trybunał jasno wskazał, że bank nie może się takich dodatkowych roszczeń od konsumentów domagać, a to niestety była jakby jedna z takich broni banków, ostatecznej broni, którymi jeszcze banki próbowały straszyć klientów i zniechęcić do tego, żeby pójść na drogę sądową. I część klientów zapewne wstrzymało się z decyzją do tego wyroku, bo być może z tyłu głowy właśnie mieli ten wątek, że jeżeli oni pójdą do sądu i wygrają swoją sprawę, to bank w odwecie będzie mógł ich o ten dodatkowy kapitał pozwać.
Mhm. Czyli teraz mają sprawę jasną.
Mają sprawę jasną. Niejasne jest to, czy oni będą mogli czegoś więcej od klientów, od banków się domagać. To oczywiście jest temat nowy, świeży, wymaga bardzo szerokiej analizy i tego, w jaki sposób tych roszczeń można było ewentualnie dochodzić i czy sądy krajowe będą takich, takie roszczenia zasądzali. Natomiast w mojej ocenie i tego, jak kontaktuję się z klientami, nie to jest dla nich istotą tego postępowania.
No właśnie, a co jest najważniejsze dla frankowicza?
Dla frankowicza najistotniejsze jest to, aby po prostu mieć uczciwy kredyt, czyli kredyt, który jest pozbawiony zapisów abuzywnych, a niestety umowy frankowe tych zapisów, zapisów abuzywnych mają naprawdę dużo, bo to nie tylko kwestia odesłania do kursu franka, który bank dobrowolnie ustala, ale to jest też kwestia zmiany oprocentowania, którą bank może również dobrowolnie kształtować, jak również ubezpieczenia niskiego wkładu własnego, które też bank tutaj sobie dobrowolnie narzucał w kolejnych okresach tego ubezpieczenia. Więc tych klauzul jest naprawdę bardzo dużo. Gdybyśmy tak naprawdę wzięli nożyczki i pocięli tą umowę z tych nieuczciwych zapisów, to nie mielibyśmy tam dużo uczciwej treści.
Panie mecenasie, a proszę mi powiedzieć, co z niepłaceniem rat, jeżeli już frankowicz pozywa bank i nie chce płacić rat, czy przestaje płacić raty, to?
No to jest dru- właśnie drugi wyrok T S U E, który też zapadł piętnastego czerwca i to jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ ona dotyczyła Getin Noble Banku, ale jeszcze nie w restrukturyzacji, więc ten wyrok ma znaczenie dla wszystkich kredytobiorców, którzy zamierzają wejść w spór z bankiem, bądź aktualnie są w sporze z bankiem.
Mhm.
I tam Trybunał wskazał, że Sąd Krajowy ma podjąć wszelkie możliwe środki w celu zapewnienia maksymalnej ochrony prawnej konsumenta właśnie poprzez taki środek tymczasowy, który zabezpieczy postępowanie sądowe na czas trwania tego procesu poprzez wstrzymanie płatności rat. I tutaj Trybunał bardzo ciekawie odniósł się również do stanowiska rządu Polski, który właśnie wskazał, że takie zabezpieczenie tych roszczeń daje taką pełną ochronę konsumenta, ponieważ konsument w trakcie sporu i tak jeszcze te raty uiszcza. Więc miały tutaj dwie opcje: albo co miesiąc rozszerzać powództwo, co wiąże się z dodatkową opłatą od takiego rozszerzenia i może powodować jakieś dodatkowe koszty po stronie konsumenta, ewentualnie po zakończeniu jednego sporu wystąpić z kolejnym powództwem o te raty, które się uzbierały w czasie trwania tego postępowania.
Mhm.
I tutaj właśnie Trybunał podzielił ten, ten argument, że to nie da pełnej ochrony konsumentowi i że takie zabezpieczenie ma również, mieści się również w tej treści dyrektywy, która zabezpiecza interes konsumenta w pełni. Więc jest to dodatkowy argument dla klientów, którzy do tej pory jeszcze się wahali, czy pójść do sądu. To taki wniosek można złożyć wraz z powództwem. Jeżeli sąd się do niego przychyli, a widzimy, jak oddziałuje orzecznictwo Trybunału na polskie sądy i kształtowanie się orzecznictwa, to konsument będzie mógł uzyskać zabezpieczenie powództwa poprzez właśnie wstrzymanie płatności rat na czas trwania całego procesu. Dodatkowo można jeszcze wnieść o to, żeby na przykład pozbawić bank możliwości wysłania monitów, upomnień czy wezwań do zapłaty, a w ostateczności również wypowiedzenia umowy kredytowej. Więc tutaj klient będzie w pełni chroniony i będzie mógł sobie te środki po prostu gromadzić albo na spłatę kapitału nominalnego, albo po prostu na jakiś inny cel sobie te środki przeznaczyć.
Ale y, y, tak skracając to, czy ja dobrze rozumiem, że jeżeli składamy pozew do banku, to w tym samym czasie możemy wnioskować przy tym pozwie o zawieszenie od razu tych.
Dokładnie tak. Tak, to można zawrzeć wszystko w, w, w jednym piśmie i ten wniosek powinien być rozpatrzony w pierwszej kolejności.
W momencie złożenia wniosku.
Instytucyjnie sąd ma na to siedem dni, natomiast jest to termin dla sądu, nie jest on wiążący, więc czasem, czasem jest to te siedem dni sąd się w tym stara mieścić, czasem jest to trochę dłuższy okres, ale na pewno jest to środek, który warto, warto złożyć.
Mhm. Czyli tak naprawdę e, złożenie pozwu i złożenie tego wniosku bardzo mocno zabezpiecza posiadaczy kredytów, bo oni, jeżeli mają problemy ze spłatą raty, no po to idą do sądu, bo te raty im wzrosły no, bardzo.
No tutaj możemy...
Idą do sądu, bo na przykład nie są w stanie spłacać tego kredytu albo mają duże problemy z tym, żeby na tę ratę uzbierać, bo nie wydają na inne rzeczy. To od momentu złożenia pozwu przestają płacić, mogą przestać płacić raty, jeżeli sąd się do tego przychyli, tak?
Tak, jeżeli sąd wyda tutaj postanowienie uwzględniające wniosek konsumenta odnośnie uprawomocni, to wtedy po prostu taki klient może już tych rat nie płacić. I to jest jakby jeden aspekt. Tutaj pan redaktor powiedział o wzroście rat. To jest jakby jeden niuans kredytu frankowego. Drugi większy to jest oczywiście wzrost kapitału do oddania też, też wzrasta, więc to też motywuje klientów do tego, aby, aby pójść na tę drogę sądową.
Mhm.
A co ciekawe, to też jest na przekór tego, temu, co mówią banki, bo banki wyszły z taką propozycją, że ugoda jest lepsza niż proces, bo jest szybsza, więc w tym sytuacji, kiedy klient taki wniosek uzyska i, i będzie mógł tych rat nie płacić, to czas trwania procesu nie jest aż tak dla niego istotny, bo czy to będzie trwało dwanaście miesięcy, czy dwadzieścia cztery miesiące, no to ten klient już tych rat nie uiszcza, więc też może sobie spokojnie na ten wyrok czekać.
A czy te ugody rzeczywiście to są prawdziwe ugody?
No, mamy teraz taką e, e, historię, gdzie kilku klientów się do nas zgłosiło z prośbą o analizę ich ugód, bo wzrosły im raty. To byli kredytobiorcy, którzy po raz którzy w pierwszej fali zawierali te ugody, kiedy stopy procentowe były niskie i faktycznie wzrost stóp procentowych spowodował, że ich rata znów urosła e, i próbują się teraz dowiedzieć, czy mogą tą ugodę unieważnić, więc to też obrazuje, że banki nie zawsze w sposób prawidłowy o tych ugodach informują, pokazują tylko te korzyści, które z nich płyną, że ona jest szybsza, że tu i teraz można to przekonwertować. Natomiast klient nie ma pełnej informacji o tym, co może uzyskać w ugodzie, co może uzyskać w, w, w procesie, jakie są koszty jednego, jakie koszty drugiego i co finalnie ekonomicznie, finansowo i prawnie będzie dla niego korzystniejsze. I takich, tacy klienci zaczynają się powoli pojawiać i też widzimy, że te aktualne ugody, które oczywiście z czasem ewoluowały i są, można powiedzieć, nieco lepsze, to i tak nie są tak korzystne niż to, co klient uzyska na drodze sądowej.
A klient, który spłacił kredyt jakiś czas temu, może pozwać bank czy nie?
Jak najbardziej. To są klienci, którzy również mogą dochodzić swoich praw na drodze sądowej. Mają te postępowania nieco prostsze, ponieważ oni dochodzą już tylko konkretnej kwoty pieniężnej do, do zapłaty, ponieważ klient, który ma czynną umowę, dochodzi ustalenia tego, że jego umowa jest nieważna oraz zapłaty konkretnej kwoty. Klient, który kredyt spłacił, jak najbardziej również może skierować swoją sprawę na drogę sądową, dochodzić tych roszczeń w pełnej wysokości. No i ma to dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że tą, tą, tą kwotę po prostu uzyska, bo takie są statystyki przynajmniej za pierwszy kwartał bieżącego roku.
A jeszcze chciałem zapytać o jedną rzecz, bo to gdzieś jest, to gdzieś jest może nie tak często eksponowane jak to, o czym rozmawiamy, ale chodzi mi o wyrok T S U E, który był trochę wcześniej, a dotyczy przedsiębiorców, e, którzy zaciągnęli kredyty frankowe i częściowo wykorzystali je na przykład e, na, na coś związanego z prowadzoną działalnością gospodarczą.
Mhm.
E, Oni byli do tej pory traktowani jako przedsiębiorcy, mimo że większość kredytu wykorzystywali na przykład na zakup nieruchomości, a część tylko na przedmiot związany z działalnością. To się zmieniło też na ich korzyść, tak? Dobrze rozumiem.
To się zmieniło na ich korzyść i tutaj widzimy wyraźną zmianę stanowiska Trybunału, ponieważ w swoich wcześniejszych wyrokach Trybunał tutaj wskazywał, że ten cel gospodarczy nie może być z, y, znaczny, czyli nie, nie, nie wiedzieliśmy, jak definiować to słowo znaczne, one należało do indywidualnej interpretacji danego sądu krajowego. I u nas tutaj sądy faktycznie przyjmowały taki rygorystyczny sposób podejścia, czyli jeżeli jakaś ta niewielka część kwoty kredytu była na ten cel działalności gospodarczej przeznaczona, no to klient tracił status konsumenta, w związku z tym nie podlegał tej ochronie prawnej pod kątem dyrektywy i prawa unijnego. W tym ostatnim wyroku Trybunał odszedł od tego słowa znaczny na przeważający, czyli że ten charakter musi mieć przeważający cel kredytu, żeby konsument
A czyli w zasadzie pięćdziesiąt procent plus tam, tak.
pięćdziesiąt jeden na przykład musi być na działalność, czterdzieści dziewięć na cel konsumencki, żeby ten status stracić.
A jak już jest odwrotnie?
To wtedy, no to oczywiście będzie podlegało ocenie sądu.
No tak, ale przeważający to jest jasne sformułowanie, a znaczny to jest tak nieostre, że...
Tak, ale to też, to też już pokazało, że ten charakter orzecznictwa Trybunału się zmienił również na prokonsumencki. Te wyroki, które zapadają, są prokonsumenckie. Tutaj Trybunał dał naprawdę bardzo dobre narzędzie tym wszystkim kredytobiorcom, którzy właśnie mają tego typu kredyt, że część kwoty była na budowę domu na przykład, a część z tej kwoty była wydzielona na przykład na gabinet lekarski czy jakiś inny cel, który związany był z czyjąś działalnością gospodarczą i to było sfinansowane jednym kredytem. Więc tutaj ta szansa naprawdę rośnie w oczach.
Co się wydarzyło po wyroku T S U E? Więcej chętnych jest do pozywania banków, czy to się nie zmieniło? Czy, czy jest konstans na rynku?
Od początku roku jest duże zainteresowanie konsumentów, natomiast wyrok T S U E jest zawsze takim impulsem, że klienci po prostu decydują się na to, żeby podjąć kroki, żeby skontaktować się z kancelarią. My również, widząc, jakie jest zainteresowanie naszą usługą w naszej kancelarii, wydłużyliśmy godziny pracy w naszych biurach terenowych na terenie całego kraju, tak żeby ci klienci, którzy są zainteresowani, a na przykład w ciągu dnia nie mogą spotkać się z prawnikiem, żeby po prostu po, po pracy mogli się umówić na spotkanie i omówić swoją, swoją umowę kredytową. Więc taką akcję również zorganizowaliśmy, bo to była po prostu potrzeba, która była podyktowana tym, że było duże zainteresowanie klient, klientów naszą usługą, a my też chcieliśmy tym klientom po prostu pomóc.
A to oznacza, że frankowicze przestali się bać banków. Już można tak powiedzieć, że no, bo jak e, pamiętam, parę lat temu zaczynały się te procesy. Pierwszy chyba był e, proces zbiorowy w ogóle przeciwko, nie pamiętam, który to był, chyba mBank, e, ale nie, jest, nie jestem pewien. E, to, to tak wszyscy się zastanawiali, co z tego wyniknie. E, zastanawiano się, ile osób do tego grupowego procesu dołączy, ilu będzie odważnych, a dzisiaj w zasadzie każdy idzie indywidualnie i jakoś chyba strachu w oczach nie ma.
Nie ma strachu w oczach, widać, że też ta świadomość konsumentów jest dużo większa. Już tych wyroków T S U E w polskich było kilka. Kolejne są jeszcze w Trybunale do rozstrzygnięcia, w tym dotyczące na przykład przedawnienia roszczeń, też bardzo istotny, istotny przedmiot sprawy, bo to też będzie ważyło tym, czy banki odzyskają swoje kapitały, czy też nie.
Mhm.
Więc to też jest bardzo istotne, ale widać, że konsumenci, mając tą większą świadomość, wsparcie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i U O K I K, Rzecznika Finansowego, po części również Sądu Najwyższego, widząc moc tych argumentów, śmielej podejmują de-, de-, decyzje, a z drugiej strony brak zaufania do sektora bankowego, próby różnego rodzaju przemycenia zapisów jakichś, które miałyby te umowy uzdrowić, tak mimochodem gdzieś tam wprowadzone w ostatnich zdaniach różnych aneksów czy porozumień, sprawiły, że klienci są nieufni i każdy aneks po prostu omawiają ze swoimi pełnomocnikami. To też powoduje, że propozycje, propozycje ugodowe, które klienci otrzymali, również przyszli zweryfikować, czy w nich nie ma jakichś zapisów, które mogłyby być dla nich niebezpieczne.
No, sektor bankowy mówi, że te decyzje T S U E mogą mocno, mocno nadszarpnąć kondycję sektora bankowego. To prawda?
Jeżeli patrząc przez pryzmat ostatnich wyników, jakie banki publikują, w pierwszych pięciu miesiącach bieżącego roku odnotowały zysk niemalże siedemnastu miliardów złotych netto, no to też trudno mówić, żeby to nadszarpnęło jakiś budżet banków.
A ile jeszcze zostało spraw frankowych do rozstrzygnięcia? Bo zastanawiam się, ile w tej chwili frankowiczów, jak liczyliśmy, czy w ogóle liczono na rynku, było osiemset, dziewięćset tysięcy mniej więcej?
Około miliona.
Około miliona. Czy mamy takie dane, które pokazują, ile osób zdecydowało się pójść do sądu? Mniej więcej?
Te dane są bardzo różne, natomiast taka, która się ostatnio pojawiała w doniesieniach publicznych, to było sto trzydzieści tysięcy osób jest na drodze sądowej.
Mhm.
Około trzysta pięćdziesiąt tysięcy jest czynnych umów i około czterystu zostało spłaconych. I tam też są klienci, którzy mogą podjąć swoje, podjąć kroki prawne, żeby tych roszczeń dochodzić. No i też ostatni rok pokazał, że do sądów trafiło ponad sześćdziesiąt tysięcy spraw. Więc widać, że ta fala rośnie i co roku są to wyższe wolumeny.
No właśnie o to chciałem dopytać. To jest tak, że od, odkąd zaczęły się te procesy, to z roku na rok jest coraz więcej.
Dokładnie tak. Największy jakby przyrost jest od wyroku w sprawie państwa Dziubak, czyli dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok to były takie przyrosty naprawdę podwajające tą, tą liczbę tych, tych pozwów.
Mhm. E, no dobrze, a co w, za chwilę, to znaczy co w najbliższych miesiącach, jak prognozujecie w kancelarii, co się będzie działo dalej, czy w następnych latach? No bo tych frankowiczów jest określona liczba. Pewnie nie wszyscy też pójdą do sądów. I jak długo Polska będzie żyła tym tematem procesów frankowych?
Tutaj można się odnieść do danych, które były publikowane przez specjalistów zajmujących się właśnie finansami i którzy wskazali, że taki rosnący trend frankowiczów będzie gdzieś do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. I potem sprawy jeszcze będą w sądach procedowane, więc to jeszcze kilka, kilkanaście lat pracy na pewno przed, przed nami jest.
Mhm.
Również to zależy od tego, jak szybko będą działały sądy.
No to właśnie to kolejne pytanie, jak szybko dzisiaj działają sądy?
To zależy od tego, w jakim sądzie prowadzimy postępowanie. Wiadomo, że najbardziej obarczony sprawami frankowymi jest sąd w Warszawie, ponieważ tutaj najwięcej siedzib ma, mają banki i też najwięcej spraw zostało, zostało złożonych w ostatnim czasie. Natomiast widzimy również, że sądy szukają sposobów na przyspieszenie. Ostatnio Sąd Okręgowy w Warszawie połączył do wspólnego rozpoznania dwadzieścia dwie sprawy, więc dwadzieścia dwie sprawy wydał, jakby rozpoznał na jednym posiedzeniu i to były sprawy różnych pełnomocników tego samego banku z podobnym wzorem umowy, więc to też pokazuje, że sądy szukają sposobu, żeby przyspieszać, mają narzędzia do tego, żeby wydawać wyroki na posiedzeniu niejawnym, co też bardzo przyspiesza postępowanie.
Mhm.
No i my też widzimy, że są ośrodki sądowe, które potrafią na przykład w naszej kancelarii zakończyć sprawę prawomocnie w niecałe dwanaście miesięcy. Więc to też pokazuje, że jeżeli się trafi do sądu, którym jest mniej, był mniej obciążony, czy jest mniej obciążony, to sprawa potrafi być naprawdę płynnie prowadzona.
Wojciech Bochenek, Kancelaria Bochenek i Wspólnicy. Dziękuję, panie mecenasie.
Dziękuję bardzo.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.